Przed nami Wieczerza Pańska. Mamy dzisiaj dwa znaki widoczne. Przeżywamy je, praktykujemy. Dwie rzeczy, które można dostrzec oczami, które są, które można nazwać obrzędami, ale nie wymyślonymi przez ludzi, a ustanowionymi przez Pana Jezusa Chrystusa. I jednym był chrzest, bardzo znamienny, fizyczny akt, a drugim jest Wieczerza Pańska. Innych obrzędów, tradycji w Ewangelii nie znajdujemy. Chcę przeczytać fragment Słowa Bożego z listu do Hebrajczyków, z dziewiątego rozdziału, list apostoła Pawła do Hebrajczyków, z dziewiątego rozdziału, od jedenastego wiersza do piętnastego. Lecz Chrystus, który się zjawił jako arcykapłan dóbr przyszłych, wszedł przez większy i doskonalszy przybytek, nie ręką zbudowany, to jest nie z tego stworzonego świata pochodzący. Wszedł raz na zawsze do świątyni, nie z krwią kozłów i cielców, ale z własną krwią swoją, dokonawszy wiecznego odkupienia. Bo jeśli krew kozłów i wołów oraz popiół z jałowicy przez pokropienie uświęcają skalanych i przywracają cielesną czystość, o ileż bardziej krew Jezusa Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował samego siebie bez skazy Bogu, oczyści sumienie nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. I dlatego jest On pośrednikiem nowego przymierza, ażeby, gdy poniesiona została śmierć dla odkupienia przestępstw popełnionych za pierwszego przymierza, ci, którzy są powołani, otrzymali obiecane dziedzictwo wieczne.
Najpierw o tej starej świątyni, chwilę. O tej, którą znamy z księg, z księg, z ksiąg mojżeszowych, z Ewangelii, bo też stała świątynia. Jest tutaj odwołanie do takiego wydarzenia, gdzie kapłan składa ofiarę za cały lud. Nazywało to święto świętem pojednania, najważniejsze święto w Izraelu. Kiedy mamy możliwość zobaczyć, jak wyglądała świątynia Salomona, była niezwykle piękna, była cudem, nie miała sobie równych. Bóg wymyślił jej kształt, jej wygląd, jej dekorację. A więc możemy się domyślać nawet, jak musiała być niezwykła. I było to święto, w którym gromadził się cały Izrael. I ci, którzy mogli tam wejść i ścisnąć się w tym dziedzińcu, by oglądać moment ofiarowania przez arcykapłana, przez najwyższego kapłana, który pełnił służbę w danym okresie, w danym roku. Była składana ofiara za cały naród. I wszyscy byli wpatrzeni w kapłana. Wszyscy patrzyli na tą ofiarę, na baranka, który stał i czekał na ofiarowanie. Naprawdę w wielkim na pewno napięciu patrzyli, jak baranek jest zabijany, jak jego krwią jest kropiony ołtarz i mieli świadomość tego, że ich grzechy są odpuszczane. A potem ten arcykapłan po złożeniu ofiary za lud, po złożeniu ofiary za siebie, Wchodził, i to był tylko raz w roku, do miejsca Najświętszego. I już nikt nie mógł go śledzić. Nikt nie mógł widzieć go, gdyż wchodził za zasłonę i ludzie tracili go z oczu. Poruszał się tam z najwyższą czcią, z drżeniem, bo wchodził przed oblicze Boga. Nigdzie nie było miejsca ani momentu, gdzie człowiek mógł się znaleźć tak blisko Boga, jak właśnie w tamtym momencie tam. Jeden człowiek, arcykapłan, raz w roku. A ludzie z zapartym tchem czekali na jego powrót. To, że żyje, to, że się tam porusza, głosiły dzwoneczki, które miał umocowane na skraju swojej szaty. Pamiętamy, że gdy Zachariasz w Nowym Testamencie dokonywał właśnie tego, tej ofiary wonnej tam w miejscu najświętszym, długo nie wychodził, gdyż tam anioł oznajmił mu o narodzeniu Jana Chrzciciela. To trochę trwało, dłużej niż zwykle. I czytamy, że lud był zaniepokojony. Kochani, bo prawdopodobnie gdyby kapłan nie wyszedł, coś by było nie tak z tą ofiarą. Ludzie nie mieliby przekonania, że odpuszczone są ich grzechy. Ludzie by nie mieli przekonania, że Bóg przyjął tą ofiarę przed chwilą złożoną. I to się działo w tej pięknej świątyni, w tej niezwykłej świątyni. Nie wiem, kiedyś, może nie tak dawno, może pół roku temu, nie pamiętam, Marcin powiedział mi takie coś, Marcin Gaik, że, że jest w internecie, w Google'ach, w mapach tych takie niezwykłe coś, że kiedy się zbliży ten ekran na Jerozolimę i na wzgórze świątynne, wie, wiecie, że tam można wziąć takiego ludzika i sobie chodzić po tych ulicach każdego miasta, gdzie tam przejechały kamery, w większości miast w świecie już teraz, to jak się zbliży tak, że, sam, że cały ten ekran obejmie prawie wzgórze świątynne, to nagle pojawi się tam taka czerwona kropka, taka łza jakby, czerwona kropla. Taki dziwny znak, nie, niespotykany, niespotykany na tych mapach. Jak się tym ludzikiem najedzie na ten, na ten znak czerwony, to się no, powinno stanąć się tam oglądać wzgórze świątynne. To się nie widzi tam, nie widzi się tam tego meczetu, Benaksa, czy Belaksa, czy jak on tam, As-Aksa, <laughs> El-Aksa, Ale, ale otwiera się obraz świątyni, nowej świątyni, tej, która jest w planie, która jest zaplanowana, o której schodzą słuchy, że jest gotowa do postawienia tej ostatniej świątyni, o której Słowo Boże mówi, że stanie się ta świątynia i będzie to znak pojawienia się Antychrysta i końca, już na, no, bardzo bliskiego końca świata. I ja to weszłem, zobaczyłem. Wiecie, jak to zobaczyłem, to naprawdę nie mogłem wyjść z zachwytu. Nie wiem, kto z was widział, bo kiedy próbowałem już komuś potem, mówiłem o tym z zachwytem, nie może Piotrowi, że coś niesamowitego, ja, jakie to piękne, jakie to majestatyczne. I chcieliśmy to samo zrobić, już tej kropki nie było. Może to był jakiś taki atak, nie wiem, hakerski, może przez Izraela zrobiony, nie wiem, żeby ludzie zobaczyli, co tam ma być naprawdę. Trudno mi powiedzieć. Chyba już tego nie ma. Jeśli ktoś ma, czy może to niech powie, to, to większość z nas zobaczy, wiecie, ale, ale niezwykła piękność tej świątyni, która ma być wybudowana, ziemskiej, jeszcze mówię cały czas o ziemskiej. Niezwykła piękność, taka prostota, ale zachwycająca. Kolumny piękne, smukłe, wysokie, mnóstwo tych kolumn. Schody przepiękne. No tam stanąć, to ci, gdybym ja miał tam stanąć, to by mi serce chyba miało wyskoczyć z klatki. Tak piękne. Naj, naj, tam jest jakiś, nie wiem, no kamień, ten marmur chyba, który tam używają, te frezy, no, no szczegół, każdy szczegół jest niezwykły, wiecie? Nie przepych, w sensie taki, taki kicz, ale coś tak pociągające oczy, że ja myślę, o, a tak, taka świątynia stanie, to cud świata. Coś niezwykłego. I <laughs> można było nawet tam zajrzeć do środka, nie, nie, nie przez, ale, ale wiele rzeczy zobaczyć, główne wejście i tak dalej. Wiecie, zachwyca i tak musiała zachwycać też, albo jeszcze bardziej zachwycać. Ta świątynia, o której tu jest napisane, że każdy arcykapłan tam wchodził i krew kozłów, jeśli przy, przywracają czystość cielesną, ale Jezus, ale Jezus, który się zjawił jako arcykapłan dóbr przyszłych, wszedł przez większy i doskonalszy przybytek niż ten, niż pierwsza świątynia, niż druga, ta za czasów Jezusa i trzecia, ta, która powstanie. Duchowy, nie ręką zbudowany przybytek. To jest nie z tego stworzonego świata pochodzący. Wszedł do świątyni i nie z krwią kozłów i cielców, ale z swoją własną krwią. To jest nasz arcykapłan.
Dałby Bóg, abyśmy z takim, takim, z takim nabożnym szacunkiem i zachwytem patrzyli na Pana Jezusa w tej duchowej świątyni. Większym niż Żydzi, którzy patrzyli na arcykapłana, jak składa ofiarę za naród, jak wchodzi do miejsca, jak wychodzi i ulga, i westchnienie ulgi. Patrzmy na Pana Jezusa. On wszedł przez ten doskonalszy przybytek, przez świątynię ducha. I dlatego Słowo Boże mówi, że jeżeli tamta krew kozłów i cielców przywraca cielesną czystość, o ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował samego siebie bez skazy Bogu. Baranek Boży. Oczyści sumienie nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. O wiele doskonalsza ofiara, bracia i siostry. To nie stało się tak, że krew kozłów została zastąpiona krwią Chrystusa i to jest wszystko. Tak jak oni o tamtej krwi kozłów i cielców jest napisane, że przywracają cielesną czystość. Tak o krwi Jezusa Chrystusa jest napisane, o ileż bardziej ta krew oczyści sumienie nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu. Bracia i siostry, to jest ta wolność, do której prowadzi Jezus Chrystus. Izraelita, kiedy wracał z takiego wielkiego, podniosłego święta i z przekonaniem, że jego grzechy są mu odpuszczone, jego winy są z niego zdjęte, ale sumienie jego było magazynem martwych uczynków, które się za chwilę zaczynały objawiać i objawiały się aż do następnej ofiary, aż do następnego święta. A krew Jezusa Chrystusa, kiedy On nas oczyszcza swoją krwią, ona przenika głębiej i oczyszcza sumienie nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. I dzięki temu, że ona przenika tak głęboko, możesz służyć Bogu żywemu i w świątyni, i w zborze, i w domu, i w pracy.
i na swoim łożu. Możesz służyć Bogu żywemu, bo ktoś zabrał twoje martwe uczynki. Nie leżą, nie masz magazynu. To jest wolność. Czy czujesz tą wolność? Kiedy przystępujemy do Wieczerzy Pańskiej, kiedy następuje ten moment, że mamy udział w ciele i krwi Pańskiej. To, o czym Jezus mówił i co tak poraziło uczniów, że to jest taka twarda mowa. Może też dlatego twarda, że ona mówi, że pokłady martwych uczynków zostają zdjęte, a człowiek woli, aby było tak, że one dalej tam są. Panie, zrozum mnie, że ja popełniam grzech jeden, drugi, trzeci, zrozum mnie. A Pan Bóg mówi, zabrałem. A Pan Bóg mówi, oczyściłem sumienie twoje. A Pan Bóg mówi, ofiara mojego Syna sięgnęła głębiej. Słowo Boże, które Duch Święty wypisuje na tablicy serca, sięga głębiej niż rylec na kamieniu. O wiele głębiej. Może dlatego ludziom nie pasowało, przestraszyli się tego. Bracia i siostry, gdy stajemy przed wieczerzą pańską, oczekujmy takich rzeczy. Oczekujmy, że ona tak oczyści nas głęboko. Módlmy się o to. Módlmy się o tą wolność, którą przyniósł Jezus. Bądźmy szczęśliwi, że możemy patrzeć na arcykapłana naszego, nowego, który kiedyś, bo już nie musi robić tego codziennie, ani raz w roku, ale raz na zawsze złożył doskonałą ofiarę. I można powiedzieć, odsunął propozycję, ażeby baranek tam był ofiarowany, żeby tam cielec był ofiarowany, jałowica. Poszedł przed oblicze Boga z własną krwią. Jest to święta ofiara. Na wieki święta ofiara. Z niej korzystamy, z mocy tej ofiary korzystamy. Ilekroć upadniemy, z mocy tej ofiary skorzystaliśmy, gdy byliśmy pod krzyżem i tam wyznaliśmy całe nasze grzeszne życie. Doświadczyliśmy, jaka potężna jest moc krwi Jezusa Chrystusa.
To, że stajemy przed obliczem Boga, wiecie, my widzimy swoją marność, my widzimy swoją, my widzimy, niedawno miałem taką fajną rozmowę, powiem z młodym bratem, chociaż nie, nie trzeba może robić tajemnicy, ale nie wiem, nie pytałem się go, czy mogę to powiedzieć, który mówi, tak chcę żyć dla Boga. Jeśli mi przychodzi go zasmucić, to, to tak mnie to boli. I widzę w sobie tyle zła. I widzę w sobie tyle złych pragnień. Wiem, że kiedy posłucham ich, to stracę. Wiem, że kiedy posłucham ich, to zanieczyszczę swoje serce. A mimo to chcę. Jaki jest nędzny człowiek. Mam wstręt do samego siebie. I wtedy żeśmy chyba zeszli na ten temat, jak potężną moc ma krew Jezusa Chrystusa. Przed Bogiem takimi stanąć nie możemy. Spaliłby nas ogień Bożej świętości i Bożej sprawiedliwości. Dlatego naród starotestamentowy nie miał przystępu przed oblicze Boga, a my mamy. A dlaczego mamy? Ponieważ krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas i stajemy się świętymi. Grzesznik, który całe życie grzeszył, kradł, przeklinał, pił, krzywdził, kiedy staje pod krzyżem i wyznaje swoje grzechy i prosi o przebaczenie, o odpuszczenie, krew Jezusa oczyszcza go i on w jednej sekundzie staje się święty. Po prostu święty. Niewyobrażalne, nie do wytłumaczenia, nie do pojęcia, bracia i siostry. Niech nasze serca będą pełne wdzięczności dla Jezusa za to, czego dokonał, za Jego dzieło odkupienia. Niech brzmi Mu chwała z naszych serc i z naszych ust. Amen.